To właśnie z Tobą chcę porozmawiać. Ile filmów przewinąłeś, zanim dotarłeś tutaj? To nie był przypadek, że się zatrzymałeś. Ja, Pan, wołam Cię, abyś usłyszał to, czego potrzebuje Twoje serce. Czy czujesz się zmęczony, przytłoczony? Znam Twoje zmagania, Twoje ukryte łzy. I dziś chcę Ci przypomnieć, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Oddaj mi swoje troski, bo ja troszczę się o Ciebie. Nie pozwól, by zniechęcenie powstrzymało Cię przed odczuciem mojej obecności. Nigdy Cię nie opuściłem i nigdy Cię nie opuszczę. Wystarczy jeden krok wiary, a przemienię Twój ból w siłę. Jeśli wierzysz we mnie, napisz amen w komentarzach, aby inni także mogli poczuć moją miłość. Polub i udostępnij ten film. Świat potrzebuje usłyszeć, że nadal jestem tym samym Bogiem, wczoraj, dziś i na zawsze. Nie przechodź obojętnie, pozwól tej prawdzie przemienić Twoje życie. Kocham Cię i zawsze będę przy Tobie.